Film powstał w celach humorystycznych i nie ma na celu nikogo urazić, ani nie jest poważną analizą czy opinią na temat postaci. <clears throat> Powiem wam szczerze, że miałem nagrać poradnik do Scaramucha, czy tam Wanderera, ale zadałem sobie pytanie, po co? Po co grać tą postacią, po co w ogóle ją budować i po co się w ogóle produkować? Moim zdaniem nie ma w ogóle sensu brać pod uwagę tego emo nastolatka z problemami egzystencjalnymi. Zapytacie mnie teraz, ale Red, dlaczego? Dlaczego? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Dzień dobry, to ja Red. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem ponad dziewięć i nie więcej niż jedenaście powodów, dlaczego nie warto grać chrabąszczem.
Karamuszem!
Dobra, tam Grzesiek, Chrabąszcz, Scaramouche, Wanderer i jeden pies. Albo jeden żółk. W każdym razie, udowodnię wam, że granie parasolem to intera. Jeśli wam się spodoba, to w sumie fajnie. Też live streamy codziennie, po południu. Twitch, bądź. Ech, przejdźmy do rzeczy. Numer dziesięć chyba. Jest Anemo. Powiedzcie mi, czy jest gorszy element w tej grze niż Anemo? Tak szczerze. Jeśli powiecie Geo, to w sumie racja. Jebać to. Aktualnie mamy modę na Dendro. I przyjście na imprezę, kiedy wszyscy używają Dendro, w stroju Scaramucha, ubrać się na rozmowę do pracy w strój klauna. No jak chcecie pracować w cyrku, to Scaramouche jest dla was. Ale tak zupełnie serio, aktualnie no wszyscy chcemy grać Dendro, bo Dendro jest O P, Dendro jest na czasie, Dendro jest modne, Dendro jest po prostu cool. Wszystko, co nie jest powiązane z Dendro, a tak się składa, że Anemo nie łączy się z Dendro, jest do kosza. Do kosza jest Scaramouche. Proste. Tym ratunkiem jest ubranie go w Forza Iridescenta i udawać, że to jest taki bardzo, bardzo specjalny Kazuha. Taki, wiecie, jak zmrużysz oczy, to ni chuja nie Kazuha, ale trudno. Może ktoś, może ślepy się nabierze. dziewięć. To Catalyst. Nie ma gorszego typu broni w grze niż Catalyst. Mi nie wierzycie? W sumie mam to gdzieś. Każdy inny typ broni w jakimś sensie wykorzystujemy. No wiecie, jak mamy Wolf Greystone'a, no to lejemy oponenta, jak mamy na przykład jakąś dzidę, to lejemy oponenta. Nie jest to istotne. Po prostu używamy tej broni. W przypadku Catalysta on sobie lata. Latająca książka, która nie robi nic. Nawet jej, Scaramouche nawet jej nie czyta. My nawet na nią nie możemy popatrzeć. A w ogóle, żeby było śmieszniej, to zamiast kata- Catalyst w formie książki, no wiecie, to ma jakiś sens, to dali mu dzwonek. Dzwon. Jak to ma działać? Jest tak idiotyczne, że a nawet mi się nie chce myśleć. Twórcy doskonale zdawali sobie sprawę, że ta broń to jest mem, ogólnie wszystko, co jest związane z tą postacią, to mem i wrzucili go na baner z pączkiem, żeby jeszcze większą bekę z nas pocisnąć. No patrzcie na ten baner broni, no co to jest? Czemu tu są dwa katalisty, dodatkowo dwa, które są do niczego niepodobne? Mamy pączek i dzwonek. Kolejny Scaramucha, jeśli dropicie tą broń, nawet mi was nie żal, naprawdę. Niech wam polecą dwa pączki, naprawdę, powodzenia. Kolejny powód. E, chyba ósmy. Dobra, niech będzie ósmy. Jest emo. Ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że niektórych to kręci. Niektóre nastolatki lubią, jak chłopak mówi tak, wiecie, mrocznie, tak zachowuje się tak poważnie, głęboko. A ma metr sześćdziesiąt.
I to w kapeluszu. <laughs> Hoyo ma taki dziwny fetysz, że jak robią postać emo, którą być poważnie, którą ją respektować, no wiecie, wiecie o co mi chodzi, czuć powagę, to robią go metr sześćdziesiąt, ubierają go jak klauna i dają do gry i jak ja taką postać mam traktować na poważnie? On wygląda komicznie, jakby urwał się z jakiegoś przyjęcia na Halloween, tak samo Cyno ma ten sam problem, ale nieistotne. U- bezpośrednio przechodzimy do następnego punktu, czyli ego top. Nie wiem, który to punkt, przestałem liczyć. Scaramouche to jest postać, która ma gigantyczne ego. Tak potężne, tak potężne, że nie mieści się w drużynie i kiedy idziemy nim na Abyssa, to ładujemy dwie postaci i wskakuje party is full. No kurwa. Zajmuje trzy sloty, no przypomnę, że mamy sześćdziesiąt. I w tym wszystkim najgorsze jest to, że jak spotkacie maina Scaramucha, który gra nim na co dzień i na co dzień słucha jego tekstów, typu nędzne robactwo, pochyl głowę, uklęknij. U mainowi tego Wanderera rośnie tak ego, że mu się wydaje, że jest kimś i na coś zasługuje. A jedyne, na co zasługuje, to na grupę inwalidzką. Śmielasz się na mnie patrzeć! Muszę przemyśleć dubbing Scaramucha. Jestem trochę wyższy od niego, ale nikt nie zauważy. Tego wszystkiego było mało, przejdziemy do następnego punktu. On wcale nie jest przyjemny do gry, tak szczerze. Jak Toret, przecież patrz jak fajnie lata, patrz jak się kręci, w ogóle jest cool i fajnie. W sumie ta, jego gameplay można porównać do fidget spinnera. W sumie nawet spoko, jak masz autyzm czy coś, no to w sam raz. W sumie nawet Yae Miko gra się lepiej. Klikasz E, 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 zapominasz, że ona istnieje na dziesięć sekund i w sumie jakby Scaramouche działał podobnie, że kliknąłbym sobie E, E, E i zapomniał, że on w ogóle istnieje, już nigdy do niego nie wrócił, to w sumie nawet wydaje mi się, że byłby w porządku. Nie, ja muszę na niego patrzeć, jak lata i się kręci jak jakiś fidget spinner. Ziu, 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 ziu. Nie wiem, mi nie sprawia to żadnej przyjemności patrzeć, jak jakiś emo nastolatek metr sześćdziesiąt sobie fruwa po się. No, może kogoś to kręci, pozdrawiam. W sumie przechodzę do następnego punktu, nie wiem, nazwijmy go punkt dwa. W sumie zgubi... Nie umiem, mam problemy z liczeniem od jednego do dziesięciu, przepraszam was. W sumie czemu on jest Anemo? Bo na pewnym etapie fabuły on był elektro, tak? I w pewnym momencie, nie wiem, musiałem spać, jak w sumie na każdym Archon Questie i nagle on jest Anemo. Maczcie mi to proszę w komentarzach, bo ja na każdym Archon Questie robię i napierdzielam spację czy jakiś inny guzik myszy, żeby dialogi skipować. Ja już mam taką pamięć mięśni, wiecie o co chodzi. Palam Archon Questa, głowa tup o biurko, śpię. Tylko palec napierdala w spację. Film urwany, ja nie wiem co się stało. Budzę się po pół godziny, patrzę. pięćdziesiąt primo, co się stało? Ostatnią rzecz jaką pamiętam, to jak Raidenka wyciągała miecz ze swoich e, klatki piersiowej. Wtedy to, wiecie, neuron się zaktował, na chwilę się obudziłem. Potem zaś głowa oblad biurko, pff, odcina. I budzę się w Sumeru i nie wiem co się dzieje, a Scaramouche za Nemo. Jeżeli przechodzicie fabułę w Genshinie w zupełnie taki sam sposób jak ja, to zostawcie komentarz o treści fabuła Genshina dwanaście na dziesięć. Proszę, chcę wiedzieć ile osób przechodzi tak fabułę jak ja. Później razem ponarzekamy, że nie ma kontentu i fabuła w tej grze się. Czekaj, bo ja narzekałem na Scaramucha, nie na fabułę. Kurde. Scaramouche ma dużo więcej problemów. Czekaj, bo muszę jakiś podpunkt. No nie wiem, czterdzieści dwa. czterdziesty drugi powód, dlaczego Scaramouche jest słaby. Dobrą postać definiuje to, że jest dobra. Nie wiem, czego się spodziewaliście, ale tak zupełnie na serio. Na przykład Nahidę jak dropniemy, to ona sama w sobie jest dobra. Jak dropniemy na przykład Yelan, to ona sama w sobie jest dobra. Jak dropniemy Raidenkę, to ona sama w sobie jest dobra. Nie musimy mieć jakichś specjalnych postaci pod te postacie. Czegokolwiek. Po prostu dropimy postać, ona jest. I git. A myślicie, że z Scaramuchem tak jest? No właśnie nie. Pimy Scaramucha i jeżeli nie mamy nic innego na koncie, to jedyne co my możemy nim zrobić, zrobić sobie dwa światełka i udawać helikopter. Pyr, pyr, pyr.
Jeżeli myślicie, że dropniecie tego czempiona i pójdziecie sobie nim na Abyssa i zrobicie trzydzieści sześć gwiazdek, to nie. Chyba że na Abyssie zadaniem będzie pozbyć się kupek piasku albo kupek liści, jak macie czasem w daily. Wtedy na S trzydzieści sześć gwiazdek będzie, bo nikt tak dobrze nie sprząta liści i piasku jak Scaramouche. W tym akurat jest dobry. Sensownie zagrać Scaramuszem musicie mieć tak. Faruzan C sześć. To pierwszy problem, a biorąc pod uwagę, że czwórki lubią sobie tak, wiecie, średnio lecieć, to się okazać, że będziecie mieli C dwa Scaramusza i Faruzan C cztery, więc no, no przypał. Aby się wam też Jean C cztery, żeby ściągać te Anemorezę. No to kolejne wydatki, wishujemy na standard. Dobry Bennett, ale to akurat ma każdy. Może jakaś Yelan, Yunjin, no to wiecie, no jakieś sensowne party. Jak wiecie z poprzedniej części materiału, Scaramouche ma tak gigantycznego, że zajmuje trzy sloty w party, więc trochę lipa, możecie sobie wybrać tylko jednego supporta. Myślicie, że to będzie Faruzan C sześć? Nie, Faruzan C sześć ma też tak gigantycznego, że też zajmuje trzy sloty w party. Jak kiedyś dodadzą sześcioosobowe party, to sobie zagracie Scaramusza i Faruzan duo. Ich się razem naprawdę nie da słuchać. Ta ci ciągle gada, żebyś do niej mówił Madame Faruzan, a ten ci cały czas gada, że jesteś robakiem, żebyś klęknął. Bane towarzystwo, nie polecam. W sumie, żeby nie być takim wrednym, w sumie obraziłem już mainów Scaramusza na każdy możliwy sposób i mówię, żeby nie być wrednym. Aj, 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 aj. Scaramouche też ma swoje plusy. Po pierwsze, dobrze lata. Jeżeli chcemy poeksplorować sobie, wiecie, mapę, to możemy go wyciągnąć i wlecieć sobie na półkę skalną, po której mogliśmy się normalnie jak ludzie wspiąć, ale my chcemy być, wiecie, tacy cool i lepsi. Normalny gracz wchodzi na skałkę jak taki, wiecie, biedak, a ty podlatujesz swoim helikopterem, lądujesz i wysiadasz. Sobie też na przykład przez rzekę przelecieć. Normalny człowiek wskoczy, przepłynie, wyjdzie, super fajnie, ale ty jesteś lepszy. Ty musisz przelecieć, pokazać swoją wyższość. Się łączy z tym ego. To, to wszystkie podpunkty, to wiecie, to jest wszystko połączone. Więc podsumowując, Scaramusza nie polecam. Tak mi ktoś napisze, że się nie znam i że to w ogóle cringe, żebym się zajął poważnymi sprawami, bo Genshin to jest poważna gra dla poważnych ludzi. I tu nie ma miejsca na wygłupy, tak? Możesz sobie pożartować z mojej postaci. Czy kogoś to zaboli, że żartuję sobie z fikcyjnej postaci. Jak ja, jak ja tak w ogóle mogę? Mojej ulubionej postaci. To tak jakbyś mi matkę obrażał. O nie, tak być nie będzie. Już zostawiam komentarz. Ringę, naucz się grać. W ogóle brzydki awatar. Wal się. Zła buźka. Kropka. Trzy błędy ortograficzne w jednym zdaniu. Pozdrawiam. Już, już nie będę. Pamiętajcie, ten film to żart, satyra i nie bierzcie go na poważnie. To żaden poradnik i prawdziwa opinia na temat postaci, więc no też po prostu z dystansem. Zapraszam też na streamy, gdzie wyzywam jeszcze więcej postaci i jeszcze więcej mainów. Jeśli się spodobało, nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. Jeśli się podoba taki toksyczny content pełen nienawiści, daj znać w komentarzu. Będziemy wyśmiewać jeszcze więcej mainów i innych postaci. Pozdrawiam i dobranoc.